Dzień dobry, zapraszam na serwis informacyjny miasta Katowice. Zobaczmy skrót wydarzeń. Lokal na kulturę.
Miasto bardzo chce pomóc osobom, które mają jakiś pomysł.
Katowicki skład neonów powiększony.
To jest ostatnia chwila na ratowanie ich.
Inauguracja programu Młody Przedsiębiorca w nowoczesnym mieście. Podsumowanie akcji Zima dwa tysiące czternaście. Katowice wieczorową porą.
Bardzo przyjemnie. Sympatycznie zapraszam na następną edycję, jeśli będą.
Trwa druga edycja konkursu Lokal na kulturę na najem lokali użytkowych, w których prowadzona będzie działalność kulturalna, artystyczna i twórcza. W lokalach tych obowiązywać będą preferencyjne stawki czynszu, jedynie kilkanaście procent stawki rynkowej. Lokale przeznaczone do konkursu można już oglądać. W tym roku jest sto dziewięć miejsc położonych przy ulicach Chopina osiem, gdzie znajdziemy dwa lokale, Gliwickiej pięćdziesiąt osiem, Jasnej jedenaście, Kochanowskiego czternaście, Kozielskiej cztery, Krzywej cztery, Pod Kasztanami trzydzieści trzy oraz Teatralnej sześć.
Miasto bardzo chce pomóc osobom, które mają jakiś pomysł, chcą działać w tej przestrzeni kulturalnej, która jest trudna, bo nie jest sensu stricte komercyjna, a jednocześnie chcemy unikać dawania bezpośrednich grantów, dotacji, generalnie gotówki. Dzięki temu, że jest szansa na zdobycie lokalu w dobrej lokalizacji, w niezwykle atrakcyjnej cenie najmu, pozwala to z jednej strony pomóc osobom, którym się coś chce, z drugiej strony pozbyć się pustostanów, a z trzeciej strony wprowadzić małe, bo małe, ale zawsze dodatkowe środki do kasy miasta Katowice.
Kryterium wyboru będzie oferta społeczno-kulturalna przedstawiona przez zainteresowane osoby, a także ich dotychczasowy dorobek. Oferty można składać do dwudziestego szóstego lutego. Po tym terminie nastąpi etap rozpatrywania wniosków przez specjalnie do tego celu powołaną komisję. Przypomnijmy, że pierwszą edycję konkursu, którego celem jest wzbogacenie krajobrazu kulturalnego miasta, rozstrzygnięto w październiku ubiegłego roku. Wówczas z trzynastu złożonych ofert wybrano cztery. Wyłonieni w konkursie najemcy zadeklarowali chęć stworzenia w lokalach pracowni artystycznych i galerii. Dzięki działalności strefy centralnej w Centrum Kultury Katowice mamy szansę zobaczyć niektóre z zabytkowych miejskich neonów. trzynastego lutego zostały uruchomione kolejne dwa eksponaty. W pełni odtworzony ruchomy czajniczek z herbaciarni Randia, który zdobił róg ulicy Stawowej i trzeciego Maja, oraz napis Katowice zdemontowany z dawnego dworca kolejowego. Według Dominika Tokarskiego ze Stowarzyszenia Moje Miasto są dwa główne powody, dla których warto zachować neony.
Pierwszy to, że one znikają i to jest ostatnia chwila na ratowanie ich, a drugi to są świetnym przykładem reklamy w przestrzeni miejskiej, a mamy z tym teraz problem w przy, na przykładzie wszędobylskich szmat. I właśnie warto zachować te neony, te stare napisy reklamowe, które mm, były bardzo dobrze zaprojektowanymi, ładnymi napisami, no i pięknie rozświetlały miasto nocą.
Neonów na, na składzie Dominika i naszego miasta jest kilkanaście jeszcze.
Więc mamy co robić przez następne dwa, być może trzy lata, a przy okazji chcemy rekonstruować te, które są znane światu i Katowicom z przestrzeni miejskiej na podstawie dokumentów archiwalnych, które są w posiadaniu Urzędu Miasta Katowice.
Dziś odrestaurowane neony trafiają do Centrum Kultury Katowice. Docelowo miałyby zdobić przestrzeń otwartą.
Kiedyś była koncepcja na ulicy Tylnej Mariackiej, ona niestety nie doszła do skutku. Myślę, że docelowo jednak gdzieś w mieście dobrze byłoby je umieścić. Jeżeli dojdzie, a mam nadzieję, że tak, do stworzenia takiego miejsca w Katowicach, to to będzie bardzo ciekawe i atrakcyjne miejsce w mieście.
pięćdziesiąt lat temu Katowice były nazywane polskim Las Vegas. To dzięki neonom, które sprawiały, że centrum miasta nocą zamieniało się w rozświetloną metropolię. W Regionalnej Izbie Gospodarczej w Katowicach po raz pierwszy zorganizowano Dzień Młodego Przedsiębiorcy w ramach programu Młody Przedsiębiorca w nowoczesnym mieście. Tego dnia zainaugurowano działania związane z programem, w ramach którego odbędą się spotkania z przedsiębiorcami, warsztaty czy panele dyskusyjne. Młodzi przedsiębiorcy mogą też zadawać pytania ekspertom zarówno na spotkaniach, jak i przez internet.
Program jest cały czas otwarty. Program Młodzi Przedsiębiorcy zgłaszają się poprzez naszą stronę internetową, czyli młody przedsiębiorca kropka org. Zapisując się w programie, mają możliwość wzięcia udziału w warsztatach, które będą się odbywały przez następne kilka miesięcy i to oni wybierają, ci przedsiębiorcy, które z warsztatów będą chcieli, w których warsztatach będą chcieli uczestniczyć.
Podczas spotkania dyskutowano o najważniejszych problemach napotykanych przez osoby prowadzące małe firmy.
Określiliśmy sobie takie dla nas najważniejsze rzeczy z punktu widzenia prowadzenia firmy, które przydają się w, w takim codziennym prowadzeniu biznesu. To jest prawo, to są podatki, ubezpieczenia, to są finanse, to jest zarządzanie ludźmi, zarządzanie sobą, zarządzanie sprzedażą, marketing, promocja.
Często założenia, które są pierwotne, potem gdzieś ewoluują i, i w zasadzie jak, jak zawsze, tak, część osób przetrwa, część, część nie. Czy jest jakiś złoty środek? Chyba nie ma.
Liczby pokazują, że coraz więcej młodych ludzi wybiera karierę przedsiębiorcy. Dlatego jeśli chcesz zdobyć praktyczną wiedzę z obszarów kluczowych do osiągnięcia sukcesu w zarządzaniu młodą firmą, zapraszamy do udziału w programie realizowanym przez Forum Młodych Regionalnej Izby Gospodarczej w Katowicach. Już po raz kolejny piętnaste Liceum Ogólnokształcące zorganizowało zawody strzeleckie o Puchar Prezydenta Miasta w konkurencji indywidualnej i drużynowej. Strzelanie z broni małokalibrowej K B K S dla szkół ponadgimnazjalnych miasta Katowice odbyło się w ferie na strzelnicy Ligi Obrony Kraju. Poziom zawodów przerósł oczekiwania organizatorów i zawodowych sędziów.
Poziom jest bardzo duży, są zaangażowani, chodzą na treningi tutaj do szkoły i nie tylko, do Pałacu Młodzieży. Widać, że ten sport, strzelecki sport ich po prostu pochłania.
W konkurencji drużynowej pierwsze miejsce zajął zespół szkół poligraficzno-mechanicznych, drugie piętnaste Liceum Ogólnokształcące imienia rotmistrza Witolda Pileckiego, trzecie miejsce Technikum numer osiem.
W konkurencji indywidualnej pierwsze miejsce zajął Kamil Mika z czternastego Liceum Ogólnokształcącego imienia majora Henryka Sucharskiego. Drugie miejsce zajął Sebastian Cebula z piętnastego Liceum Ogólnokształcącego imienia rotmistrza Witolda Pileckiego. Trzecie miejsce Robert Ratajczak z piętnastego Liceum.
Ja od dziecka interesuję się wojskiem, od małego brzdąca tam z jakimiś pistoletami na kulki biegałem po lesie z kolegami, ale teraz jak już właśnie do, do szkoły przyszedłem wojskowej, także później będę celował też w Wyższą Szkołę Oficerską do Wrocławia się dostać, tam, tam właśnie na tą Wojskową Akademię Techniczną.
Fakt żołnierza ma się dobrze, no to tak przy okazji jest bardzo duże zainteresowanie właśnie służbami mundurowymi, poprzez właśnie to widać poprzez treningi strzeleckie, poprzez dodatkową musztrę, poprzez zawody obronne. Zainteresowanie jest bardzo duże i wojsko, policja, straż pożarna, straż graniczna, no ma super dzisiaj narybek.
Ostatnie w sezonie zimowym dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym zawody na orientację z cyklu Katowice wieczorową porą rozegrano na osiedlu Paderewskiego. Jak zawsze organizatorzy zapewnili moc wrażeń, zarówno na trasach dla początkujących i bardziej zaawansowanych.
Są dwie trasy, trasa Open, trasa Profi. Jedna, jedna trasa ma punktów dwadzieścia, trasa Profi ma punktów trzydzieści. Wszystko odbywa się na, taki, na tak zwanej zasadzie biegania typem score love, czyli podbijamy punkty według kolejności dowolnej.
Zawody cieszą się stale rosnącą popularnością.
Popularność tej naszej imprezy jest niesamowita, bo zaczynaliśmy w listopadzie ilością około dwieście osób. Dzisiaj zgłoszone mieliśmy ponad trzysta, tam trzysta dwadzieścia prawie osób. Wiadomo, że, że, że na pewno tych osób tyle nie jest, ale gdzieś w okolicach trzystu osób na pewno. W tej chwili, z tego co mi wiadomo, jest to największa impreza w biegach na orientację w Polsce tego typu. No, popularność jest niesamowita, zresztą też to świetnie wygląda, jak się wyjdzie na zewnątrz, zobaczy na osiedlu tym te tysiące różnych czołówek, lampek, które po prostu biegają w różnych kierunkach. No jest to niesamowite, e, niesamowite wrażenie daje to.
Bardzo fajnie na trasie. Dużo takich zakamarków i w ogóle mapa trochę inna niż na zwykłych biegach na orientację, ale dobre w ramach rozrywki.
Biegło się świetnie, choć były takie momenty podmokłe, prawda, kwestia pogody i tak dalej. Także się czasami brudziło <clears throat> w tej trawie, ale ogólnie bardzo naprawdę świetnie.
Pomyliliśmy się trochę i musieliśmy biec dwa razy w to samo miejsce, ale bardzo dobrze się biegło.
Bardzo przyjemnie. Sympatycznie zapraszam na następną edycję, jeśli będą.
Wszelkie informacje na temat imprezy oraz wyniki ostatnich zawodów znajdą Państwo na stronie w w w kropka rajd katowice kropka p l. Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. Zapraszamy na spektakl Good Morning Lemmings. W Centrum Kultury Katowice odbędzie się musical Broadway Street The Show. H C G K S Katowice rozegra mecz z drużyną z Krynicy. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie kom t v kropka p l oraz katowice t v kropka e u. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!